Tak, mamo, po prostu zostaliśmy dzisiaj trochę dłużej w rollerze. Już dobrze, zaraz wracam do domu. Jasne, obiecuję, że będę na siebie bardzo uważać. Dobra, wielki buziak. Pa!
Byliśmy tacy zajęci castingiem, że nie miałam czasu, żeby poszukać przebrania na Roller Jam.
Jasmine, słuchaj, jeśli chcesz, to poproszę moją mamę, żeby ci pomogła. Zgoda?
Naprawdę?
Serio, teraz czeka nas kilka dni naprawdę ciężkiej pracy. Jestem taka szczęśliwa, że Juliana zgodziła się na to, żebyśmy wzięli udział i w Roller Jamie, i w castingu.
Tak, a pewnie udział w Roller Jamie w stylu Święta Zmarłych jest dla ciebie ważny.
Tak, ale w sumie nie tylko dla mnie, bo dla Matteo tak samo. Tego dnia przyjeżdża producentka, która chce go posłuchać.
Hmm, coś mi się wydaje, że ostatnio bardzo troszczysz się o Matteo, co? Myślisz, że wróci Lutteo? A i Luna jesteście moją ulubioną parą.
Nie, nie, coś ty, znaczy tak, troszczę się o Matteo, yy, ale to nie tak, jak ci się wydaje. Chodzi o to, że, nie wiem, widzę, że Matteo bardzo stresuje się przed swoim występem na Roller Jamie.
Ale co w związku z tym?
Boję się, że Matteo może stracić swoją wielką szansę.
Nie wierzysz w Matteo?
Wierzę, wierzę i to tak naprawdę mocno, bo Matteo to mega utalentowany chłopak, ale ostatnio ma dosyć duży problem z brakiem pewności siebie i, i liczę, że niedługo to przezwycięży. Według mnie Matteo zasługuje na wszystko, co najlepsze.
A więc ciągle jest coś między wami.
Nie? Nic takiego, znaczy Matteo to mój przyjaciel, a, a na dodatek w tej chwili jestem skupiona na naszym castingu, na organizacji Roller Jamu, a więc nie myślę o niczym innym, tak?
Pewnie, wymówki, tak? Na serio.
To nie tak, mówię serio. Jasmine, Matteo to, to już część mojej przeszłości, tak? I tyle.
Luna, słuchaj, w życiu na wrotkowisku prawie leciały między wami iskry, to widać.
Nie, posłuchaj, chociaż już nigdy nie będziemy razem, Matteo to dla mnie ktoś wyjątkowy.
A to znaczy, że są jeszcze szanse, że Lutteo wróci na dobre.
Oj nie, ale daj spokój, zadałaś mi już całe mnóstwo pytań, więc teraz moja kolej, okej?
Okej.
Co tam z tym twoim blogerem? <laughs> Chciałabym wiedzieć, kto to. Powiedz mi, jak się nazywa, albo go pokaż.
Nie.
Masz jakieś zdjęcie?
Nie, Luna, na razie nikomu nie mogę powiedzieć, ale podoba mi się, jest boski i nie mogę się doczekać, aż go zobaczę.
Ach.
To miłe, że ktoś o mnie myśli.
Tak, to prawda.
A ty masz dwóch kandydatów, w końcu Mitchell też nie odrywa od ciebie wzroku.
Nie, nie zaczynaj.
To trudne, dwóch chłopaków do wyboru. Miłość jest skomplikowana.